Witamy Państwa na wielkim meczu Mikołaj versus Dawid. Pamiętacie ten mecz?
Mam nową cieszynkę, widzowie.
3, 2, 1, start! Zaczęli! Zaczął Mikołaj! Ale Dawid ma nową taktykę.
Ała! A!
Stop! Co się stało?
No, widzisz? No ja biegłem.
Widać. Rzut wolny dla Mikołaja, ale ma być to rzut wolny, a nie o takie coś. Musisz od razu strzelać do bramki.
Nie nagrywasz nas.
Nie nagrywamy, my nagrywamy mecz.
To ja na ten?
To możecie się schować!
Widzowie, kibicujcie mi!
I da Mikołaj gol! Gol z rzutu wolnego.
Ej, ale jakiego wolnego?
Wolnego, gałganie skończony. Wiem, że się pomyliłem, ale... Zobaczmy jak z bliska.
Gałgan z gałgan. No. Nie no, stanę i się podniosę i przedem. Poprosimy piłkę. Ej,
Zaczynamy mecz! Dawid!
ej, ja! No ej, co to za oszukaństwo?
Mikołaj musi się odsunąć za karę na 5 metrów. Tak, już. Dawid zaczyna.
No i nara. No i nara.
Dawid zaczął! Piękny gol! No, prawie piękny gol. Jak pięknie to Dawid zrobił. Nie wiem, czy nie było sita. Dawid musi sfaulować! Nie ma innego wyboru! Ale Dawid! Dawid, Dawid, Dawid!
Jest.
Aut dla Dawida. Zacznie.
Zbyt defensywnie.
Właśnie, z nim grałem, wygrywałem 2-1.
Game. Start. Ej, dalej. Nie, mogę tu być.
Nie no, jeszcze jeden krok. No już.
Rzut. No rzucaj to szybciej.
Nie chce mi się. On nie chce robić tego rzutu. Dawid nie chce robić tego rzutu. Mikołaj, dawaj. Mamy sponsora.
To jest Jezusa Chrystusa. Lecimy. To. Wow!
Ale tutaj lecą chłopaki. Ale piękne sito, Dawid musi sfaulować, nie ma innego wyboru. Przegra 2-0. Dawid! Hołownia ginie! 2-0. Coś nieprawdopodobnego. Czy to jest totalne rozwalenie giganta?
No. Widzowie. Robię to dla widzów. Kanału Miki Zone.
Podaj. Sędzia!
Podanie prostopadłe.
Dawid, musisz faulować bardziej z targetem, tak jak ze mną grałeś. Bo przegrasz. Dawid zaczyna. Zaczynaj! Zaraz za minutę, za półtora minuta.
No dawaj. Start! Dobra.
Dawid! Miko też widziałem. 1-2. Dawid robi comebacka.
Jest!
1-2.
Tutaj mogę być?
Tak. Jeszcze trochę.
Jeszcze trochę do tyłu.
No już.
Zaczęła.
I Dawid fauluje? Nie.
A to ty mnie kupiesz!
Ale sito.
Ale jak ja wypluję!
No Dawid, musisz lecieć, no.
No nie chce mi się.
Ja nie będę dla ciebie grał z takim tytanem. Jakim jest Mikołaj Zon! Mikołaj Zon! Jest, czy karnego nie ma? Dajcie to, ja muszę przemyśleć to. Daj to.
Nie wiem, a ty gdzie jedziesz?
No jak? Pomyśleć na to.
Nie wiem.
Nie wiem. To jakoś nie był to mega, mega, mega mocny faul, ale Dawid nie otrzymuje żółtej kartki, ale za to zaczynacie tam, gdzie była piłka. To jest chyba najlepsze rozwiązanie. Dobra.
Czyli to jest miejsce, w którym sfaulował. Czyli tutaj rzut wolny.
Dawid, chodź. No chodź.
Czy nie? No chodź.
Chodź. Zaczynacie w tym samym miejscu, jak jest połowa. Start!
A!
Dawid ci to. Nie ma faulu.
A!
Nie ma. Dawid! Koniec! Minuta!
Ale...
Dawid biegnie, biegnie, pięknie, Dawid, Dawid i nie ma rzutu wolnego. Autu.
Nie ma, nie dotknęło. A ja?
Dawid. Nie ma. Ale pięknie. Dawid. Faul!
Nie!
Faul!
Ała!
O! Walę to kurde wszystko. Nareszcie mnie sfaulował.
Dawid, ostatnie 5 sekund. To jest ostatnia akcja wasza.
Ostatnia?
Tak. Możesz zremisować.
Mam nadzieję, że moja ostatnia.
Dawaj, Dawid. O, lecisz. Mikołaj nie radzą, możesz strzelać z daleka.
Nie! Ale on mnie strzela!
Dawid, fauluj, mówię ci, to jest najlepsze rozwiązanie. Albo i nie. Nie ma. Nie ma. Dawid wykorzystuje to. Joj, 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 coś nie udało się. Dawid pięknie wleciał. Jak sfauluje czysto, to ma gola. Dawid jest już zmęczony.
Ja nie dam rady.
3-1?
Dobra, po prostu wywalcie mnie z tego, ja mam to w dupie.
Nie, mówię ci. Nie.
Ja mam to...
Zaczynamy drugą połowę, ale dwa karne dla Dawida, jeden karny dla Mikołaja. Dlaczego? Już wam mówię. Wczoraj odbył się bardzo mecz. Pierwsza połowa, ale jakoś nie został zapisane. Mikołaj się potknął i bardzo ranił sobie głowę. No i ten mecz został odwołany, ale no było 2-1 dla Dawida.
Mogę sobie trochę poprowadzić?
Czekaj, tutaj nie ma przecież karnego. Karny jest tutaj. To jest 10 metrów. Dlatego, Dawid, musisz pomyśleć. Od razu strzelasz, masz dwa karne i dobrze bronić jednego z nich. Dawid Hołownia. Hołownia. Szykuje się do strzału. Hołownia nie ma co. Mikołaj jest już naszykowany. Hołownia powoli biegnie. Hołownia i nie trafia. Jeszcze jeden karny. Mikołaj daje karnego Dawidowi. No. Ale jeszcze damy rekompensatę wolny dla Dawida stamtąd. Dlatego? W sumie nie wiem dlaczego, ale taką rekompensata, że wygrywał i ten. Hołownia.
Mogę?
W sumie można tak robić, ale musisz po prostu, nie wiem. Możesz tylko raz dotknąć piłki to w bok. Nic więcej. Dobra, dawaj Hołownia. Hołownia, strzelaj, mówię ci, strzelaj tak gdzieś w tamtą, w górę, w górę bardzo. Prosto w górę. Nie ma szans tego, on jest 2-3 razy mniejszy od tego muru. Hołownia może zrobić 3-2. I gol! Gol był!
U mnie też tak było i gol był zapisany. 3-2, Dawid Cieszynka.
Wolny był bliżej, więc... Wolny. Wolę zrobić wolnego, bo wolny jest ewidentnie bliżej, no.
Ale to był wolny dla Dawida. No został mega sposób.
Ale nie dla mnie, bo przecież ja tu się wywaliłem jeszcze.
Ale to Dawid, ty na niego skoczyłeś. A to nie tak, że tutaj ten faul, tylko chodzi o to, że Dawid wygrywał 1-2. No a tamte mecze są odwołane i Dawid jest smutny.
Więc jeden ten jest dla mnie, więc no.
No i ten karny. A karny jest tu. Tu. Tu był, no. Tu. Hołownia. Mikołaj jeden karny. Mikołaj się nie jara. Mikołaj się nie jara, bo to gol dla Mikołaja! I będzie wolny dla Dawida. Dawid, strzelaj! Ustawię ci wolnego. Od razu Dawid, Dawid.
Mogę podejść?
No.
Bo nie może wyjść.
Może, ale będzie ryzykować. Jak szybko podbiegniesz, strzelisz od razu, no to gol. Chyba że nie trafisz. Jest 4-2. I gol! 3-4. Czekaj.
Ja zaczynam drugą połowę. Teraz ja będę miał tam
A kto zaczynał tamtą?
Dawid, ja.
Okej. Zmiana bramek.
No i fajnie.
A jeszcze przerwa.
Słuchajcie, drodzy widzowie, wspierajcie mnie i mój kanał Dawid Gaming. No i lajkujcie i subskrybujcie oczywiście. I subskrybujcie też na przykład inne kanały fajne. No i to tyle. I trzymajcie za mnie kciuki.
To będzie tylko 3 minutowa połowa.
Jak?
Sraka, sraka, niemowlak. Zaczyna się. Zapraszamy.
Start?
I zaczynamy. Dawid, musisz bardziej ostro grać, defensywnie lecisz po to. No Dawid, lecisz! Nie ma autu. Aut dla Dawida! Co tu się dzieje? No szybko, Dawid, zaraz skończy ci się czas. Jak strzelisz, to szybko do karnych. Szybko, minuta.
Out bramki, out bramkowy.
Fauluj! I nie musiał.
Nie ma.
I Dawid nie czeka na Mikołaja. I Dawid.
Au! No au! No ty głupku!
Out. Dawaj. 30 sekund gry. Dawid, biegnij.
30 sekund?
No możesz iść.
W sumie czemu nie?
I strzela. No tak. Dawid powalczy o ciebie, nie bój się. I gol, 5-3. Nie no, ja chcę, żeby Dawid trochę był w grze.
Ja tam się już nie pierdzielę.
No. Koniec meczu. Mikołaj winner. Nie ma cieszynki? Jest. Oj.
Ej, dopiero teraz jest ciszynka.
Jeżeli chcecie zobaczyć Dawida, kibicujcie mi. Ja versus Mikołaj. Jeśli on wygra, Dawid kończy. Jeśli ja wygram, Dawid jeszcze walczy. Ten pies I.